Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, dlaczego relacje między Polską a Ukrainą są tak skomplikowane? Dlaczego mimo wspólnych dążeń do suwerenności i niepodległości, pamięć historyczna dzieli nas nawet bardziej niż z Niemcami? Dziś skupimy się na tym, co różni Polaków i Ukraińców w kontekście historycznym. Zbadamy kontrowersyjne postacie i wydarzenia, takie jak Stepan Bandera, U P A i Rzeź Wołyńska, które pozostają źródłem napięć do dziś. W oparciu o badania historyków i relacje świadków spróbujemy zrozumieć, dlaczego te różnice wpływają na obecną politykę i czy możliwe jest pojednanie. Stepan Bandera, ukraiński polityk i nacjonalista, jest jedną z najbardziej kontrowersyjnych postaci w historii Polski i Ukrainy. W Polsce jest on powszechnie uznawany za jednego z głównych sprawców rzezi wołyńskiej, zbrodni etnicznych przeciwko Polakom, które miały miejsce w latach tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego do tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego. Jego rola w tych wydarzeniach jest przedmiotem licznych badań, a jego nazwisko stało się synonimem zbrodni przeciwko ludzkości w polskiej pamięci historycznej. Na Ukrainie jednak Bandera jest postrzegany jako bohater narodowy i symbol ukraińskiej walki o niepodległość, uznawany za jednego z liderów ukraińskiej powstańczej armii, która choć odpowiada za liczne zbrodnie w ukraińskiej narracji historycznej, jest często przedstawiana jako organizacja walcząca za suwerenność Ukrainy. To różne postrzeganie Bandery w Polsce i na Ukrainie jest jednym z głównych źródeł napięć między oboma krajami. Aby zilustrować różnice w opinii publicznej między Polską a Ukrainą, warto zwrócić uwagę na różne ankiety i badania. Według badania przeprowadzonego przez C B O S, tylko pięć procent Polaków nie ma o Banderze negatywnego zdania, podczas gdy aż sześćdziesiąt procent uważa go za zbrodniarza wojennego. Z kolei na Ukrainie, zgodnie z badaniami K I S, około czterdzieści pięć procent Ukraińców uważa Banderę za bohatera narodowego, a tylko piętnaście procent za zbrodniarza. Oprócz tego różnice w opinii publicznej są również widoczne w mediach. Polskie media często publikują artykuły i reportaże, które krytycznie przedstawiają Banderę i U P A, podkreślając ich rolę w zbrodniach przeciwko Polakom. Na Ukrainie natomiast media często gloryfikują Banderę jako bohatera walki o niepodległość, pomijając lub zniekształcając informacje na temat zbrodni popełnionych przez U P A. Rzeź wołyńska to jedno z najbardziej bolesnych wydarzeń w polskiej historii, podczas którego w latach tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego do tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego zginęło od pięćdziesięciu do stu tysięcy Polaków. Odpowiedzialna za to była ukraińska powstańcza armia pod dowództwem Bandery. W Polsce to wydarzenie jest powszechnie uznawane za ludobójstwo i jest przedmiotem licznych badań oraz upamiętnień. Na Ukrainie natomiast rzeź wołyńska jest często przedstawiana jako element ukraińskiej walki o niepodległość, co jest wysoce kontrowersyjne i nieakceptowalne w Polsce. Na Ukrainie rzeź wołyńska i działania U P A są często umniejszane lub nawet usprawiedliwiane w kontekście walki o niepodległość. Taka narracja jest wspierana przez ukraińskie władze i media, które podkreślają, że U P A walczyła przeciwko zarówno nazistom, jak i komunistom. Pomijając jednak fakt, że w tej walce zginęło wiele niewinnych ludzi, głównie Polaków. Polacy, znając swoją tragiczną historię, nie mogą zaakceptować ukraińskiej wersji wydarzeń co utrudnia wszelkie próby pojednania i wpływa na obecną politykę obu krajów. Dwa różne punkty widzenia na te wydarzenia historyczne są głęboko zakorzenione w narodowej świadomości zarówno Polaków, jak i Ukraińców. Dla Polaków rzeź wołyńska jest symbolem zbrodni przeciwko ludzkości, za którą U P A i Bandera powinni zostać pociągnięci do odpowiedzialności, choćby oficjalnym wyznaniem tego przez władze ukraińskie i przeprosinami. Jest to utrwalane w polskiej kulturze przez różne formy upamiętnienia, takie jak filmy, książki i miejsca pamięci narodowej. Dla Ukraińców natomiast jest to nieakceptowalne, ponieważ U P A i Bandera są symbolem walki o niepodległość i wolność od zewnętrznych sił okupacyjnych, takich jak Niemcy czy Z S R R. W ukraińskiej kulturze jest to utrwalane przez różne formy gloryfikacji, takie jak pomniki, święta narodowe i edukacja szkolna. Warto zauważyć, że taka narracja jest często wspierana przez ukraińskie władze jako element budowania narodowej tożsamości. Aby lepiej zrozumieć te różnice w postrzeganiu, warto posłuchać opowieści świadków i relacji z pierwszej ręki. W Polsce opowieści świadków rzezi wołyńskiej są często przesycone smutkiem i traumą. Na przykład jedna z relacji opisuje, jak cała rodzina została zamordowana w swoim własnym domu, a ocalały jedynie dzięki ukryciu się w stodole. Ta relacja jest często cytowana w polskich mediach i na różnych forach, aby zilustrować okrucieństwo U P A i podkreślić, że dla wielu Polaków są to nie tylko wydarzenia historyczne, ale osobiste tragedie. Z ukraińskiej strony relacje świadków mogą być zupełnie inne. Na przykład jedna z opowieści opisuje, jak U P A uratowała ukraińską wieś od niemieckiej pacyfikacji, walcząc z oddziałami Wehrmachtu. Ta opowieść jest często przedstawiana w ukraińskich mediach jako dowód heroizmu U P A i jest wpisana w szerszą narrację walki o ukraińską niepodległość. Jednym z najbardziej oczywistych przykładów wpływu różnic historycznych na obecną politykę jest polska Ustawa o Instytucie Pamięci Narodowej, która została zmodyfikowana w dwa tysiące osiemnastym roku. Zmiany te wprowadziły kary za fałszywe przypisywanie narodowi polskiemu lub polskiemu państwu udziału w zbrodniach nazistowskich, ale także otworzyły drzwi do penalizacji negowania zbrodni popełnionych przez U P A. To spowodowało liczne kontrowersje i negatywne reakcje ze strony ukraińskich władz. Na Ukrainie w dwa tysiące piętnastym roku została uchwalona ustawa o statusie i upamiętnieniu uczestników walki za niepodległość Ukrainy w dwudziestym wieku, która de facto gloryfikuje działania U P A i Stepana Bandery. Ta ustawa wywołała silne reakcje w Polsce, gdzie postrzegana jest jako próba przekształcenia zbrodniarzy wojennych w bohaterów narodowych. Obie te ustawy pokazują, jak różnice w postrzeganiu historii wpływają na prawodawstwo i relacje międzynarodowe. Ilustrują one również głębokie podziały, które istnieją między Polską a Ukrainą i jak trudne jest znalezienie wspólnego języka w kwestiach tak wrażliwych i emocjonalnych. To podkreśla potrzebę dialogu i zrozumienia między oboma krajami, aby móc skutecznie współpracować na różnych płaszczyznach.
Czy możliwe jest pojednanie między Polską a Ukrainą w kontekście tych bolesnych wydarzeń historycznych? Odpowiedź na to pytanie jest skomplikowana. Z jednej strony, dla trwałego pojednania konieczne jest, aby oba kraje podjęły otwarty i rzetelny dialog, który uwzględnia różne perspektywy i jest oparty na rzetelnej analizie historycznej. Z drugiej strony, głębokie podziały i różnice w postrzeganiu historii mogą stanowić poważną przeszkodę. Pomimo tych wyzwań, dialog i zrozumienie są kluczowe dla budowania trwałych i korzystnych relacji międzynarodowych. Dziękuję za uwagę i zapraszam do dalszej dyskusji na ten ważny temat.